O kolejnych sukcesach,
No to też jest kolejna sprawa. Ja już mówiłem o tym, ale ja się powtórzę. Ja byłem przekonany, że w momencie, w którym wybuchnie wojna w Europie, a że wojna wybuchnie, to było oczywiste, prędzej czy później do jakiegoś konfliktu musiało dojść. Na nasze szczęście ten konflikt nie jest na większą skalę i miejmy nadzieję, że na większą skalę nie będzie, to znaczy inne państwa nie będą w niego zamieszane i skończy się po prostu na wojnie ukraińsko-rosyjskiej, która zakończy się finalnie jakimś paktem pokojowym. Te, tego bym sobie życzył, życzę tego Ukrainie i właściwie nam wszystkim. Natomiast byłem przekonany, że kiedy dojdzie już do takiego aktu przemocy, to ludzie w końcu się otrząsną i zrozumieją wiele rzeczy. I taka poprawność polityczna, która jest, yy, którą, którą jesteśmy karmieni, w końcu upadnie. Ten cukierkowy świat w końcu upadnie. I ludzie, którzy byli karmieni jakimiś wielkimi prawami człowieka, jakąś wielką tolerancją i innym gównem tego typu, w końcu zejdą na ziemię i zrozumieją, że żartować można ze wszystkiego i że mówić można absolutnie wszystko, a nie od razu będziemy, będziemy interpretować to jako pogardę drugiego człowieka. Śmie- Mówisz żart o cyganie, jesteś rasistą. Mówisz żart o murzynie, jesteś rasistą. Mówisz żart o kobietach, jesteś, jesteś szowinistą. Mówisz żart o seksie, jesteś seksistą. Nie, kurwa. Mówiąc żart, jesteś człowiekiem, który chce, żeby ktoś się zaśmiał. I można śmiać się z absolutnie wszystkiego. I byłem pełen nadziei, że ta bardzo negatywna sytuacja przyniesie też troszeczkę pozytywu do, na zachód. Jak się okazało, nic się kurwa nie zmieniło. Ludzie dalej mają tym umysły kurwa przećpane. Jak Sergiusz rzucił jakimś żartem o gwałcie, to nagle dwadzieścia różnych artykułów powstało na ten temat. Jego, jego słowa też zostały w dużej mierze przekręcone, zmanipulowane i próbowano zrobić z niego gwałciciela. Jest to, jest to kurwa obrzydliwe. Jest to obrzydliwe. Nie wiem, co by się musia-, musiało stać, żeby ludzie w końcu się otrząsnęli i przestali, przestali mieć takie niewidzialne kajdanki na rękach. Chociaż już teraz to już może nie tyle co kajdanki, co, co maski, kurwa. Dosłownie maski, które zabraniają ci mówić, co myślisz. Masz, kurwa, tak wielką cenzurę narzuconą i ta cenzura z roku na rok rośnie. I najgorsze jest to, że w, w społeczeństwie jest przyzwolenie na to. Ludzie nie widzą tego, że zabiera się im wolność, tylko że temu przyklaskują. Biorąc narrację telewizji, sądząc, że osoby, które mówią pe- pewne rzeczy, są złe. No kurwa. No kurwa.
jakie osiągnęła.
O.